Zbieram zamówienia na elektrownię dwa kilowatogodziny pięćset pięćdziesiąt woltów napięcie pracy. Teraz weszła ta dyrektywa Omnibus i życie importera w Unii Europejskiej stało się niemożliwe i nie do życia. A elektrownię chce się mieć, żeby nam robiła prąd. No więc wyjściem jest, żeby zaimportowali ją do Polski Chińczycy, do magazynu, bo oni sobie dadzą radę ze wszystkim swojego i potem już wysyłali z Polski do szanownego państwa. A oni się boją, bo te czterdziestoośmiowoltowe elektrownie to kupują wszystkie, ale takie te dziwne na pięćset pięćdziesiąt to robiłeś tylko ty i nawet jak ja im daję, jak ma być nawinięta ta prądnica, no to, to kto mi to kupi? Dlatego jeżeli ktoś jest rzeczywiście zainteresowany i ja to tłumaczę na przykład dla niego niezrozumiale, to bardzo proszę dać tutaj w komentarzach, co chciałbym wiedzieć, żeby móc powiedzieć, czy to jest dla mnie, czy nie dla mnie. Tak? Jak nikt nie chce wysokonapięciowej wersji robić, to ja ich muszę jakoś przekonać i proszę was o pomoc. Znaczy, może się okazać, że po prostu nikomu na tym nie zależy, tak? I w związku z tym, że zmienił się teraz prosument w tym roku, no to jakby nikt nie będzie się dłużej z tą instalacją bawił, a rób ty gościu co chcesz i, i daj nam święty spokój. Natomiast jeżeli ktoś myśli o tym, żeby serio e, zwiększyć opłacalność swojej instalacji fotowoltaicznej za pomocą dołożenia do niej elektrowni wiatrowej, no to chyba to jest jedyna elektrownia wiatrowa, jaką można to zrobić, żeby zwiększyć opłacalność, bo dołożyć można mnóstwo, nie? Natomiast tutaj jest tak, że moc jest na tyle, żeby już czuć było różnicę, czyli to jest elektrownia, która produkuje dwa i pół tysiąca kilowatogodzin rocznie w średnich warunkach, nie, nie, nie bardzo dobrych. To jest elektrownia, która już ma śmigła dwa i cztery metry i to jest elektrownia, której napięcie pracy jest w zakresie większości inwerterów fotowoltaicznych po prostu. Bo mi się wydaje, że to jest zdecy- zdecydowanie najlepsza elektrownia. I uwaga, teraz będzie mędził. Teraz powiem tak, gdyby to ode mnie zależało, gdybym był ja wszechproducentem wszechświatowym, czyli robił wszystkie elektrownie dla wszystkich, to nawet ta mała pięćset watowa byłaby elektrownią wykonaną w wysokim napięciu. Dlaczego? Dlatego, że jak my ją zrobimy na dwieście woltów, to my spokojnie możemy do niej podłączyć każdy najprostszy zasilacz impulsowy i wyjść z niego takim napięciem, jakie tylko będziemy chcieli. To zrobił pan Zbyszek z tą elektrownią dwukilowatową. Pan Zbyszek y, robi sterowniki do tych elektrowni też. I miał klienta, który chciał ją do off-gridu, ale elektrownia jest typowo on-gridowa, jest wysokonapięciowa. I co zrobić? Otóż pan Zbyszek to jest sprytny facet. Dał, są trzy fazy, prawda?
No i wiadomo, jak tam jest pięćset pięćdziesiąt po wyprostowaniu, to znaczy, że międzyfazowo jest trzysta kilkadziesiąt, trzysta kilkadziesiąt volt. Otóż pan Zbyszek na te trzy fazy włączył trzy zasilacze, piętnastowoltowe impulsowe zasilacze, które ładowały trzy akumulatory, a z kolei z tego energia szła na trzydziestosześciowoltowy U P S kupiony w firmie Infodruk, bo akurat takie mieli i stąd mu taki pomysł przyszedł. I uważam, że to jest genialne i dlaczego tak nie robimy, skoro moglibyśmy tym stałym napięciem dwieście, dwieście kilkadziesiąt volt z każdej elektrowni, z pięćsetwatowej, z jednokilowatowej, z dwukilowatowej, z pięciokilowatowej, ze stukilowatowej, zasilać po prostu prostą przetwornicę step down, tak, czyli właśnie tutaj w tym przypadku tą rolę nam robi zasilacz impulsowy i mieć takie napięcie, jakie chcemy, bo większość problemów to są, wynikają z tego, że prądnica jest nawijana pod kątem pracy optymalnej. A wiatr, który wieje w miejscu, gdzie jakiś geniusz założył sześć śmigieł zamiast trzy, nie wie, że on musi dać sobie radę z brakiem znajomości fizyki właściciela. W związku z tym ten wiatr jest za słaby, obroty są dwa razy niższe niż mogłyby być i nagle napięcie jest dwadzieścia volt bez obciążenia. Jak jest napięcie dwadzieścia volt bez obciążenia, to co się będzie działo, jak my będziemy próbowali tę elektrownię obciążyć? No, serio, ona żadnego prądu nam nie da. W związku z tym e, taka prosta rada, masz system dwudziestoczterowoltowy, nie wiesz, jakie masz e, wiatry, kupuj elektrownię czterdzieści osiem volt. Masz system dwunastowoltowy, nie wiesz, jakie masz wiatry, kupuj elektrownię dwadzieścia cztery wolty. Po prostu. Dlatego, że wtedy może będzie gorzej, jeżeli nie masz dobrego sterownika na mocach maksymalnych, natomiast na pewno będzie lepiej na bardzo słabych wiatrach. No i mam nadzieję, że ci, którzy chcą zrobić to w off-gridzie, tutaj jest jak to zrobić w off-gridzie, a tutaj jak to zrobić on-gridowo. Jesus, ja się kiedyś zabiję przy tym filmowaniu. I się spotykamy w jednym z tych dwóch filmów.